Wjechałem teraz przepiękną Toyotą Century, autem rzadko spotykanym na rynkach europejskich. Chciałbym, żebyście się z nim poznali. Pasją zaraziłem syna, który jeszcze jako dziecko jeździł ze mną oglądać, kupować pojazdy. Na tyle się wkręcił w to, że prowadzi jedną z największych firm eksportujących ciekawe pojazdy poza Emiraty Arabskie. Jest to też źródło dla mnie pozyskiwania aut nietypowych, kolekcjonerskich. Organizacja życia na osiedlu bardzo mi odpowiada, gdyż dla osób takich jak ja z kłopotami z poruszaniem się, osiedle jest bardzo dobrze zaprojektowane. Wychodzę z mieszkania, wchodzę do windy, zjeżdżam windą do garażu, wsiadam do samochodu, nie muszę pokonywać zbyt dużych przestrzeni chodząc, a to jest dla mnie bardzo ważne. Oferowanie unikatowych pojazdów jest często pretekstem do poznawania nowych ludzi, poznawania sąsiadów, którzy podchodzą i z zainteresowaniem dopytują, skąd taka ciekawa kolekcja na ich osiedlu. Rozmawiamy, dzielimy się swoją wiedzą. Sam temat motoryzacji jest zresztą bliski każdemu i jest to w wielu przypadkach bardzo dobry powód do rozpoczęcia czy do nawiązania rozmowy.
Ja bardzo szybko wchodzę w relacje z ludźmi i lubię bardzo ich poznawać. Bardzo lubię ludzi. Wszystko mnie interesuje w nich. <laughs> Jeśli ktoś ma problem, to ja od razu to widzę. A ponieważ ja nie jestem alfą i omegą, ale wiem, gdzie znaleźć rozwiązanie, bo wiem, gdzie zapukać, gdzie wyjść, gdzie coś trzeba poprawić. No i trochę nam się udało takich problemów rozwiązać poszczególnych ludzi. Bardziej mnie interesuje miejsce, które jest gniazdem, które jest bezpieczne, czyli możesz tu przyjść odpocząć, znaleźć drugi oddech, przemyśleć, zapytać. Możesz skorzystać, możesz nie, ale musi być takie miejsce. Ludzie muszą mieć takie miejsca, żeby nawet z kimś przegadać i wiedzieć, co zrobić.
To ja jestem obserwatorem, wiesz, nie gadułą nie jestem, nie potrafię po prostu, wiesz, tokować. Ludzie potrafią i lubią rozmawiać. A ja nie za bardzo. No, siedzę zawsze na uboczu i obserwuję, co się dzieje. W zasadzie to mi wystarcza. Zbyt dużo rozmów mąci człowiekowi w głowie. Starałem się Zrobić jakieś takie obiekty wizualne. Jednym obiektem to jest płaskodenna barka, służąca kiedyś do przewozu kruszywa, wyjęta z kanału Odry i postawiona na środku Central Parku takiego u nas w Olimpii. Na tej barce ma rosnąć las.
Ilość zieleni na osiedlu jest bardzo ważna dla mieszkańców, chociażby z tego powodu, że mogą dzięki temu z niej korzystać. Mają dużo cienia pomiędzy budynkami dzięki zachowaniu starodrzewia, które cały czas staramy się utrzymywać w jak najlepszej formie. Wszystkie kwiaty, rośliny cieszą oko dla każdego dnia mieszkańcom. Zieleń na osiedlu jest bardzo ważnym czynnikiem i bardzo ważną rzeczą dla mieszkańców. Dużo osób mówi, że w ogóle kupowało tu mieszkanie dla zieleni.
Z premedytacją zakupiłem tutaj lokal, miejsce, dlatego że sama nazwa port wiąże mi się z czymś bezpiecznym jako żeglarzowi. No i takie miejsce też stanowi tutaj taką enklawę właśnie bezpieczeństwa portu. Miejsce stwarza niesamowitą możliwość obcowania z wodą, z naturą, pływania, korzystania z tej wody. Bardzo blisko, tuż przy samym nabrzeżu osiedla, usytuowane pomosty. Stwarza to trochę takie wrażenie miejscowości małych śródziemnomorskich, gdzie tuż przy promenadzie mamy restauracyjkę i zaraz są pomosty, po drugiej stronie ustawione jachty, łodzie motorowe. I to miejsce mi się kojarzy z takim właśnie małym porcikiem śródziemnomorskim.
O ludziach na tym osiedlu ja sobie tak myślę dobrze, że są wszyscy życzliwi. I ja naprawdę wszystkim opowiadam, że tu sobie mówimy dzień dobry.